Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakazany Ogród. W dzisiejszym odcinku 11 roślin, których absolutnie nie żałuję w swoim ogrodzie i które posadziłabym ponownie.
Can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would?
Podobno w życiu bardziej żałujemy tego, co nie zrobiliśmy, niż tego, co zrobiliśmy. Dlatego postanowiłam przenieść tą myśl do ogrodu i zastanowić się, jakie rośliny, które mam u siebie w ogrodzie, są absolutnie tymi roślinami, których nie żałuję. I myślę, że ten odcinek jest super odcinkiem dla osób, które dopiero zakładają swoje ogrody, bo dzięki temu będą wiedzieli, co warto posadzić, ale też dla osób, które teraz w tym zimowym klimacie zastanawiają się, jakie jeszcze rośliny wprowadzić do swojego ogrodu. Osoby, które znają mój kanał, nie zdziwią się, gdy pierwsza grupa roślin się pojawi, ponieważ większość z Was kojarzy mnie właśnie z tymi roślinami. Ale chciałam zaznaczyć, że kolejność roślin jest zupełnie przypadkowa. To są po prostu rośliny, które tworzą mój zakazany ogród, które uwielbiam i które też sprawiają, że ogród wygląda fantastycznie cały sezon już od wiosny. No ale zacznijmy od grupy roślin numer 1. I są to oczywiście róże.
Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up.
Ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego róże cieszą się złą sławą. To znaczy wiem, jakimi rzeczami róże mogą zrazić nas do siebie, ale ja tych rzeczy u siebie nie dostrzegam, ponieważ moje wybory róż zawsze są specyficzne. I o takich wyborach, o moich spostrzeżeniach, o moich technikach prowadzenia róż piszę też w mojej książce Czas na róże. Książka będzie dostępna, no mogę już powiedzieć, że od marca w przedsprzedaży i będzie ona takim moim podsumowaniem sekretów różanych, nawet takich, których nie ma na tym kanale. No ale przejdźmy do róż. Słuchajcie, róże to jest bajka. Gdy róże zakwitają, nasz ogród zamienia się w romantyczną krainę, w której pachnie, w której są kolory, w której przenikają się różne faktury, bo róże mamy różnych wysokości, różnego pokroju, a także o różnym zapachu. W moim ogrodzie absolutnie nie żałuję posadzonych róż, aczkolwiek zdarzały się róże, których żałowałam i dzisiaj Wam też powiem, które róże w moim ogrodzie były tymi, które wykopałam, bo ich żałowałam. Jedną z tych róż, jak już wiecie, jest róża Excelsa, aczkolwiek nie pozbyłam się jej z ogrodu całkowicie. Róża Excelsa jest odmianą przepiękną, bardzo intensywnie kwitnącą.
Naprawdę potrafi zadziwiać, natomiast niestety jest też różą, która bardzo łatwo łapie choroby i to nie jedną, a kilka, bo zarówno szarą pleśń, mączniaka, jak i także czarną plamistość. I w moim ogrodzie ta róża niestety, ale powodowała, że te patogeny różne mogły się przenosić na inne róże, więc w miejscach, w których najbardziej bałam się tego przeniesienia, pozbyłam się tej róży, ale są jeszcze miejsca, w których ją nadal mam, ponieważ tam, gdzie jest przewiewnie, ona potrafi naprawdę cudnie rosnąć i cudnie przykrywać różne skarpy, nawet takie, na których inne rośliny nie dają sobie rady. Moje ukochane róże na pewno znacie. Jestem ogromną fanką róż angielskich, ale jestem też ogromną fanką róż niemieckich, ponieważ są to niezwykle zdrowe róże i bardzo często wyglądają też baśniowo. Jak wiecie, w moim ogrodzie króluje róża Maxivita, którą pokochaliście i na pewno jest taką różą, którą gdybym miała zabrać do innego, nowo tworzonego ogrodu, gdybym miała mieć różę w największej ilości, myślę, że Maxivita byłaby tą różą, ze względu na łatwość jej obsługi. Jest to róża bajeczna, jest to róża, która sama się ogławia, sama produkuje kolejne pędy nad tymi, które już przestały tak obficie kwitnąć. I jest to róża, która potrzebuje może 2-3 sezonów, ale ona nie choruje. Ona świetnie znosi wszystko, jest cudowna i też przepięknie się przebarwia w takich ombre odcieniach, mimo tego, że na początku wydaje nam się nawet trochę jaskrawa. Drugą taką różą jest moja ukochana Olivia Rose Austin. Ja już ją wielokrotnie w różnych odcinkach podawałam, bo moich róż ukochanych jest cała masa i myślę, że odcinek o różach ukochanych jeszcze będzie, ale to jest z kolei róża bardziej bajeczna, bardziej romantyczna i właśnie taka angielka, która jest po prostu zwiewna, pastelowa i cudownie zamknięta, cudownie pachnąca. O różach mogłabym godzinami, ale nie jest to odcinek tylko o różach, więc przechodzimy do kolejnej rośliny i myślę, że to jest roślina, która króluje w wielu ogrodach, która jest bardzo łatwa w obsłudze. W zasadzie wymaga przede wszystkim wiosennego bądź jesiennego cięcia, w zależności od tego, którą porę wybierzemy, tak też będzie nam rosnąć. I jest to hortensja bukietowa.
Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up.
Hortensje bukietowe możecie spotkać w wielu odmianach. W moim ogrodzie mam dużo tych odmian, ale uwielbiam mieć zarówno hortensję Limelight, Phantom, jest to też taka hortensja bardzo wysoka, którą kocham po prostu ze względu na to, że jest właśnie potężna i majestatyczna. Ale kolejna hortensja, którą też bardzo lubię, to jest oczywiście Vanilla Fraise. Vanilla Fraise to jest oddanie mojej miłości do różu, ponieważ ona przepięknie i dość szybko wybarwia się na różowy odcień, a później robi się też tak no, lekko fajnie bordowa. Przecudowna roślina. Jeżeli w swoim ogrodzie nie macie hortensji, to warto zwrócić uwagę na odróżnienie hortensji bukietowych od ogrodowych. Takie odcinki na kanale też znajdziecie. Dlaczego? Dlatego, że hortensje bukietowe to są właśnie te, których nie trzeba owijać, nie trzeba się przejmować srogą zimą w przypadku tych hortensji, bo naprawdę dużo znoszą, a hortensje ogrodowe niestety potrafią nam przymarzać i bardzo często w większości odmian kwitną na zeszłorocznych pędach, co oznacza, że potrafią nam nie zakwitnąć, jeżeli przymarzną. Roślina numer 3 i myślę, że też Was nie zaskoczę, bo pokazywałam ją też przy wysiewaniu nasion, przy winter sowingu, ale jest absolutnie bajeczna. Dla mnie jest to taka też roślina numer 1 wśród roślin typu cottage garden i jest to oczywiście ostróżka.
Do you know how much I love you? You put my favorite song on.
Ostróżka jest byliną, więc jeżeli wprowadzicie ją do ogrodu, będziecie mieć ją na lata, ale jeżeli ją wysiejecie teraz, raczej Wam w tym roku nie zakwitnie, ponieważ byliny zakwitają w drugim roku. Można ją też wysiewać, ona też się świetnie sama wysiewa i powiem Wam, że no jej minus jest tylko taki, że faktycznie lubią ją ślimaki i wiem od wielu widzów, że chociaż próbowali prowadzić ją do swoich ogrodów, to ślimaki ją zjadały. Ja zauważyłam jedną rzecz, że ostróżki wszelkie pastelowo-niebieskie faktycznie u mnie były przez ślimaki szybciej zjadane niż te takie ciemno, intensywnym niebieskim kolorze, takim indygo. Nie wiem dlaczego, czy ten barwnik jakoś odstrasza ślimaki, ale u mnie absolutnie żadna z takich ostróżek nie została nawet podjedzona, więc dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy też uważacie, że u Was było podobnie, bo być może taka obserwacja, jaką ja zauważyłam, u Was też jest. Roślina numer 4 to też roślina typu cottage garden. Jest to roślina dwuletnia, ale fantastycznie się wysiewa. Jest jej minus i też oczywiście o nim powiem, ponieważ absolutnie mówimy też o minusach. I minusem niestety jest to, że jest całkowicie trująca. Zarówno jej kwiaty, nasiona, jak i części zielone są trujące, więc bardzo trzeba uważać w ogrodzie, jeżeli mamy dzieci, żeby sadzić ją gdzieś po prostu na tyłach albo też instruować dzieci, jeżeli chodzi właśnie o tą roślinę. I jest to naparstnica.
Do you know how much I love you? You put my favorite song
Ja nie wiem, o co chodzi, ale wiele tych pięknych, takich właśnie trujących roślin to często po prostu pięknie wygląda, bo chcą do siebie przyciągnąć tą urodą. Natomiast naparstnice mają cudowne, zwiewne kielichy i powiem Wam, że podobają mi się absolutnie w każdym kolorze. Ja sobie w ogóle nie wyobrażam ogrodu bez naparstnic. Co ciekawe, jak wprowadzicie już sobie naparstnicę do ogrodu, nie macie też jakiejś takiej bardzo, bardzo grubej ściółki, to one potrafią się nam naprawdę fajnie wysiewać.
I z każdym rokiem będziecie mieć to kwitnienie, bo te, które się wysiały, one będą już w kolejnym roku nam kwitnąć i będą nam pięknie zdobić ogród. Pozostałe nam będą obumierać. No i to naprawdę super po prostu, super działa w ogrodzie, że nie trzeba po prostu co roku wysiewać ich, żeby mieć je w kolejnym roku znowu pięknie kwitnące, tylko wystarczy wprowadzić je raz do ogrodu i one już naprawdę przecudownie wyglądają. Roślina numer 5 jest też rośliną, która bardzo często jest zaliczana do roślin jednorocznych. Zakwita w pierwszym roku obficie, ale bardzo dobrze zimuje. I nawet patrzyłam u siebie w ogrodzie na moje właśnie roślinki z tej kategorii, jak one teraz wyglądają. Wyglądają naprawdę super. Na jednym z moich odcinków vlogowych możecie sobie zobaczyć, gdzie teraz u nas mrozy potrafią sięgać do 18 stopni na minusie. Także, no wiecie, da się. I to są lwie paszcze.
How much I love you. You put my favorite song on.
Powiem Wam, że dostaję od Was całą masę pytań o lwie paszcze, czy można je też wysiewać do donic. Ja mam na tarasie także lwie paszcze w donicach. Jedyna odmiana, którą bym tutaj się zastanowiła, ona oczywiście sobie poradzi w donicach, ale będzie wymagała jeszcze większych podpór, to jest odmiana Potomac, ponieważ Potomac jest bardzo wysoką odmianą. Natomiast odmiana Madame Butterfly jest taką fajną odmianą do bukietów, jest fajną odmianą na rabaty. I chociaż potrzebuje wsparcia, to na przykład na rabatach doskonale potrafi się wspierać o inne sąsiadujące rośliny i nie trzeba wtedy się zbytnio przejmować kolejnymi podporami, ale jeżeli chcecie, żeby naprawdę przepięknie, sztywno trzymała pokrój, można po prostu użyć tyczek bambusowych wokół tych roślin i sznurka i poprzewiązywać na krzyż różnymi fantazyjnymi wzorami, po to, żeby te rośliny dobrze się trzymały. Lwie paszcze możecie wysiewać już teraz metodą winter sowing. Jeżeli chcecie je wysiewać w domu, ja Wam zalecam wysiewać je w lutym i nawet nie tak bardzo początkiem lutego, tylko gdzieś bliżej połowy lutego i gdy nam wykiełkują w domu, wynosić je do szklarni. To naprawdę fajnie działa, aczkolwiek powiem Wam, że metoda winter sowing w przypadku lwich paszczy też się super sprawdza i też ją bardzo polecam. Odmiana numer 6 to są cudowne rośliny, które mam w ogrodzie w dużych ilościach i na pewno będę mieć zawsze i gdybym miała zakładać nowy ogród, nie wyobrażam sobie ogrodu bez nich, ale co jest ciekawe, kiedyś mi się nie podobały. To są jeżówki.
You know how much I love you. You put my favorite song on. I put my feet up.
I słuchajcie, jeżówki macie dostępne w takich najbardziej, najbardziej klasycznych odmianach i to jest taka właśnie prosta jeżówka. Ona mi się bardzo podoba, aczkolwiek ja naprawdę musiałam do niej dojrzeć, bo przez długi czas w ogóle mi się nie podobała, a teraz nie wyobrażam sobie ogrodu bez niej. Natomiast w tym roku zachwyciła mnie seria Sunseekers. Tą serię prowadziłam do ogrodu, będę patrzeć, jak ona u mnie kwitnie, jak ona u mnie się rozrasta. Podobno jest to fantastyczna seria. Dla mnie ona jest przepiękna z wyglądu, ponieważ są to takie jeżówki pełne, ale też takie postrzępione, O cudownych odcieniach. Jeżeli szukacie tych jeżówek, to sprawdźcie sobie koniecznie serię Rainbow, bo seria Rainbow wygląda tak, że każdy kwiat jest inny, a podobno kwitnie cały czas. Także coś cudownego. Ja już się cieszę, że wprowadziłam ją do swojego ogrodu. Ogólnie jeżówki są super, też się fajnie wysiewają, lubią je ptaki, więc są też fajnym pokarmem dla naszych przyjaciół latających i są bardzo proste w uprawie. W zasadzie, gdy przekwitną, wystarczy je ściąć. Jeżeli będziemy je regularnie ogławiać, to one też będą ciągle produkować nowe kwiaty, więc śmiało można je ścinać do bukietów. Roślina numer 7, mogłam powiedzieć, że to jest szczęśliwa siódemka. To są kwiaty, które na pewno u mnie widzieliście. Nie ma możliwości, żeby było inaczej, ponieważ są to dalie.
Know how much I love you. You put my favorite song on.
Jak wiecie, ja dalie uwielbiam, dlatego też w moim sklepie są dostępne dalie. Jest aktualnie przedsprzedaż dalii, jeszcze troszeczkę dołożyliśmy tych dalii i promocyjna cena na przedsprzedaż dalii będzie trwać do końca stycznia. Później już zostaje taka cena stała, a w marcu zaczynamy wysyłki tych kwiatów. No ale cóż, dlaczego ja tak te dalie pokochałam? Słuchajcie, gdy oprowadzam po mojej farmie różowe pole i pokazuję przeróżne odmiany dalii, zawsze powtarzam, że mimo tego, że u nas są setki odmian dalii, to na świecie są po prostu tysiące. Dalie chyba są jedyne z takich kwiatów, które mają naprawdę najwięcej odmian. I chociaż kocham róże i jest cała masa róż, to mam wrażenie, że dalie możemy sobie każdą po prostu wymarzyć i mieć, a jeżeli nam się nie spodoba, no to możemy w kolejnym roku posadzić kolejną nową. Dalie powiedziałabym, że są stosunkowo tanie. Można je zimować, można je wykopywać i zimować później u siebie w piwnicy, w garażu. O zimowaniu też macie odcinki na kanale, to jest dłuższy temat. Ja próbowałam też trzymać je w gruncie przez różne zimy w ogrodzie. Też są o tym odcinki. Udawało się to, jeżeli było to dobrze zabezpieczone miejsce. Natomiast jeżeli Wam się nie spodobają, to można w każdym kolejnym roku kupować jeszcze inne nowe odmiany. Ja mam swoje ukochane, oczywiście uwielbiam serię Cafe, mimo tego, że uwielbiam Cafe au Lait, uwielbiam też Cafe au Lait Twist. Cafe au Lait jest taką klasyką, wiecie, to jest taka kawa z mlekiem, coś pięknego, a Cafe au Lait Twist to jest właśnie taki twistik różu na tej dalii, ale mam też swoją ukochaną dalię żółtą. Jest to dalia La Luna, którą po prostu uwielbiam. Zawsze mówię, że to jest dalia słońca, która poprawia mi humor i naprawdę, gdybym zimą mogła sobie włożyć taki właśnie bukiet tych pięknych żółtych dalii La Luna do wazonu, to od razu dzień byłby lepszy. Dalie mają masę kolorów, od intensywnych po pastelowe i w zasadzie, jeżeli dobrze dobierzecie odmiany i dobrze je poprowadzicie, one będą Wam kwitły od czerwca praktycznie do przymrozków, czyli można powiedzieć, że z dobre pół roku macie cudowne kwiaty. Roślina numer 8 jest bardzo prostą rośliną i jest byliną, natomiast od pewnego czasu zaczynam ją lubić bardziej niż lawendę.
Lawenda jest boska, ale nie o niej mowa. Natomiast szałwia radzi sobie we wszystkich tych miejscach, w których nie radzi sobie lawenda, a jest równie piękną, piękną rośliną.
Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet.
Szałwia omszona, bo o niej mowa, jest byliną, którą co roku po prostu macie i praktycznie w trzecim roku to już naprawdę można ją spokojnie rozdzielać i mieć dużo więcej sadzonek z niej. Ona też się fajnie wysiewa, jeżeli zostawicie ją na rabatach w momencie, w którym przekwita i zostawicie ją taką przekwitniętą, ona się Wam na tej rabacie bardzo fajnie wysieje, będziecie mieć bardzo dużo nowych sadzonek, więc jest też taką, powiedziałabym, tanią rośliną do ogrodu. Uwielbiam ją w różnych miejscach, ponieważ szałwię taką klasyczną, omszoną lubię mieć bardzo blisko różnych obwódek rabat. Ale szałwię na przykład już Caradonna, która jest dosyć podobna do klasycznej omszonej, ale dużo wyższa, lubię mieć na przykład zmieszaną z różami Maxivita gdzieś na rabatach, gdzie wystaje, wiecie, robi taki fajny, trochę chaos, ale piękny i intrygujący. Szałwie zdecydowanie są roślinami, bez których nie wyobrażam sobie ogrodu. Roślina numer 9 to mój faworyt w tworzeniu przepięknych, romantycznych pięter w ogrodzie, ale też takich eterycznych przejść. Jest to roślina, która idealnie wygląda z różami pnącymi i tworzy efekt tajemniczego ogrodu, no i oczywiście zakazanego ogrodu, i są to klematisy.
Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along.
I odmian klematisów jest cała masa, bo na szczęście w Polsce mamy tak wyśmienitego hodowcę klematisów jak Stefan Marczyński. Stefan Marczyński prowadzi hodowlę klematisów świetnie dostosowanych do polskich warunków i te klematisy potrafią nam kwitnąć cały sezon. Ja uwielbiam klematisy, które kwitną od lipca do jesieni i przede wszystkim jest taki klematis Polish Spirit, czyli właśnie ten polski taki właśnie duch, który niesamowicie szybko rośnie, jest bardzo zdrowym klematisem, który praktycznie nie choruje na uwiąd, a jednocześnie naprawdę robi efekt wow. Ale wśród takich ukochanych swoich klematisów mam też Stefana Wyszyńskiego, mam Comtesse de Bouchot, mam przepiękną też Wistulę. Ogólnie, jeżeli tylko zaczniecie szukać klematisów do Waszego ogrodu, to zobaczycie, że one są niesamowite. I co ciekawe, są to jedne z nielicznych kwiatów, które występują też w kolorze niebieskim.
Fiolet, niebieski są naprawdę najczęstsze kolory na klematisach, dlatego tak cudownie zestawiają się z różami pnącymi, bo róże pnące, które możecie mieć, wiecie, białe, różowe, czerwone czy nawet brzoskwiniowe, wszystkie te kolory przepięknie wyglądają właśnie z fioletem i błękitem i potrafią się zestawić w taki sposób, że albo będą kontrastujące, albo pięknie uzupełniające się. Roślina numer 10 to są rośliny cebulowe i to są rośliny, bez których nie wyobrażam sobie wiosny. Jest to numer 10 i numer 11 również. Także mamy je w Zakazanym Ogrodzie w sklepie dostępne. Aktualnie już nie, ponieważ można powiedzieć, że mamy styczeń, więc teraz jest czas na dalie, ale są to oczywiście tulipany.
Do you know how much I love you? You put my favorite song on.
I tulipany uwielbiam. Uwielbiam tulipany wszelkie, naprawdę wszelkie. Tulipany Darwina są takimi klasycznymi tulipanami, które możecie kupić tanio, posadzić i mieć z roku na rok je praktycznie cały czas, przez ileś lat, bo one oczywiście będą też zjadane przez nornice, będą troszeczkę zamierać. No trochę teraz tak mówię bardzo pesymistycznie, ale <laughs> absolutnie nie są pesymistyczne. Po prostu no jednak cebulowe kwiaty to nie są takie, wiecie, na całe życie, natomiast te Darwina będą Wam bardzo długo siedzieć na rabatach. Natomiast tulipany pełne są moją miłością absolutną. I tulipany pełne są takimi tulipanami, które często wyglądają jak piwonie. Gdy ja przywożę wiosną komuś bukiet tulipanów pełnych, to wiele osób mnie po prostu pyta, czy to są piwonie, że przecież jeszcze nie jest sezon na piwonie. Ale wszelkie właśnie takie pastelowe tulipany typu Vogue, typu Angelique, to są tulipany, które robią niesamowite właśnie wrażenie tą swoją pełnością kwiatów. Natomiast tulipanów pełnych jest cała masa, a my na sklepie mieliśmy całą masę też odmian właśnie różnych. Ja w tym roku bardzo dużo tych tulipanów posadziłam też do donic, żeby Wam też pokazać różne cudne odmiany, więc czekajcie na takie odcinki wiosną, bo będziecie mogli sobie naprawdę zobaczyć, jak one wszystkie wyglądają. I cóż, myślę, że jeżeli posadzimy ich bardzo dużo w ogrodzie, to wiosna będzie absolutnie cudowna. Mówiłam, że numerem 11 są również rośliny cebulowe i są to rośliny cebulowe. Ja cały czas uważam, że one są bardzo mało doceniane i będę bardzo walczyć o to, żeby je bardziej doceniać, ponieważ są to narcyzy. Narcyzy są cudownymi kwiatami. One niesamowicie pachną, więc wiosną będziecie mieć fantastyczny zapach w ogrodzie, ale ich urok jest też taki, że to właśnie one zostają nam na lata. Narcyzy mają trujące cebule, więc nornice nie za bardzo chcą je tam podjadać. W zasadzie żadne grasujące w ziemi zwierzątka nie chcą ich podjadać i to jest po prostu super. Natomiast dlatego też uważajcie przy sadzeniu, bo też trzeba myć ręce po narcyzach. Natomiast inna kwestia jest taka, że wiosną można mieć odmiany nie tylko żółte, ale też odmiany brzoskwiniowe. Można mieć odmiany białe, przepiękne. Na przykład odmiana Obnam jest przepiękną odmianą takich białych narcyzów.
I powiem Wam, że jeżeli się przekonamy do takich właśnie pastelowych narcyzów, to będziemy chcieli w ogrodzie je mieć. One też często fajnie przeplatają się z kwitnieniem z tulipanami tymi pełnymi i wtedy na rabacie to wygląda, jakbyśmy mieli po prostu cały taki niesamowity bukiet. Słuchajcie, poleciłam dzisiaj Wam 11 roślin. Jak wiecie, ja kocham kwiaty, kocham rośliny, mogłam polecić ich jeszcze więcej. Jeżeli się zastanowicie dobrze, poleciłam wszystkie, które kwitną. Kwitną i tworzą kolor w ogrodzie, ale tworzą ten kolor od wiosny praktycznie do późnej jesieni i wyglądają fantastycznie. Na moim kanale znajdziecie osobne filmy o uprawie większości z nich, zarówno o szałwiach, jak i o daliach, jak i o różach. Także zachęcam do sprawdzania sobie playlist i też starszych filmów. No ale mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wprowadzi Wam trochę koloru i trochę ciepełka w ten zimowy dzień i że sprawi, że będziecie sobie planować ogród.